Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem Bartek, a dzisiaj mam dla Was film o perfumach na święta, na prezent. Zapraszam. Ale oczywiście, zanim przejdę do tego tematu, to chciałbym Was jak zwykle bardzo serdecznie zaprosić na moje perfumowe social media. Wpadajcie koniecznie do mojej perfumowej grupy na Facebooku, followujcie mojego Instagrama bartekw.perfumy, linki oczywiście macie w opisie. Sprawdźcie także ofertę sklepu zapachniści.pl, jeżeli chcecie kupić jakieś odlewki perfum. No i oczywiście zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do subskrypcji mojego kanału, zwłaszcza jeżeli nie chcecie przegapić moich kolejnych filmów. Po prostu, jeżeli interesuje Was perfumowy content, no to właśnie taka subskrypcja na pewno Wam pomoże po prostu moich kolejnych filmów nie przegapić. A w komentarzach pod dzisiejszym filmem koniecznie podzielcie się ze mną, oczywiście jeżeli to nie tajemnica, jakie prezenty Wy wybraliście na prezent właśnie dla swoich bliskich, znajomych. Jest to bardzo ciekawy temat. Jestem bardzo ciekaw właśnie, jeżeli zdecydowaliście się kupić perfumy na prezent, to jakie wybraliście. No i powiem Wam szczerze, właśnie już tak przechodząc płynnie do tematu dzisiejszego odcinka, że perfumy na prezent to jest właśnie trudny temat. Dlatego, że tak jak wspominam często na moim kanale, każdy ma trochę inny nos, każdy ma trochę inny gust właśnie jeżeli chodzi o perfumy, jeżeli chodzi o zmysł węchu. No i wybranie perfum dla kogoś nie jest takie łatwe. Także no to od razu Wam mówię na wstępie, że ciężko jest dobrać takie perfumy, które będą się podobać każdemu. Także jeżeli na przykład nie znacie dobrze gustu tej osoby, której chcecie kupić perfumy, no to warto albo zdecydować się być może na inny prezent, albo na perfumy, które są po prostu bardzo, bardzo bezpieczne, które no prawie na pewno znajdą jakieś zastosowanie po prostu w perfumowej garderobie tej obdarowywanej osoby. I generalnie jeżeli szukacie właśnie męskich perfum na prezent, to nie musicie się do tego mojego filmu ograniczać. Możecie sobie sprawdzić wiele innych moich filmów, w których prezentuję wiele innych zapachów. No i one wszystkie są fajne, one wszystkie są godne polecenia. No ale dzisiaj postaram się Wam opowiedzieć o kilku takich perfumowych pozycjach, które w mojej opinii po prostu szczególnie nadają się właśnie na prezent. Zaczniemy sobie właśnie od tańszych propozycji. No i moją pierwszą propozycją jest tutaj Jaguar Pace. To jest zapach naprawdę bardzo bezpieczny, świeży, uniwersalny, pachnie trochę jak taki naprawdę dobry męski żel pod prysznic. Więc pachnie czysto, świeżo, przyjemnie, no i jest po prostu łatwy w odbiorze, łatwy do noszenia. No i to są jego takie główne zalety. Będzie on dobrym prezentem przede wszystkim dla młodszych mężczyzn, być może nastolatków nawet, ale przede wszystkim takich, którzy nie mają być może wielu perfum w swoich kolekcjach. No właśnie dlatego, że jest to zapach prosty, uniwersalny i on będzie właśnie bardzo dobry tak na co dzień, nawet do szkoły. No i jeżeli ktoś nie ma wielu perfum, no to taki zapach po prostu mu się na pewno przyda. No ale jeżeli ktoś ma już dużą perfumową kolekcję, no to być może po prostu ma jakieś tam swoje bardziej ulubione zapachy na różne okazje.
również na co dzień. No tutaj jakby to jest kwestia oczywiście bardzo indywidualna, natomiast tak czy inaczej uważam, że jest to naprawdę bardzo, bardzo fajny pomysł na prezent. Właśnie Jaguar Pace, zapach fajnego, męskiego, dobrego żelu pod prysznic. Moja kolejna propozycja, również dosyć uniwersalna, to Bentley Momentum Unlimited. Jest to zapach również dosyć uniwersalny, trochę mniej świeży niż wspomniany wcześniej Jaguar. Natomiast mamy tutaj sporo nut drzewnych, mamy także cytrusy. No i to jest właśnie takie trochę cytrusowo-drzewne połączenie, również trochę skóry tu mamy, wychodzi tutaj również z czasem kardamon. Natomiast zapach jest dosyć świeży i właśnie przede wszystkim ta świeżość właśnie nadaje takiej uniwersalności. To jest naprawdę dobry zapach właśnie dla kogoś, kto również szuka perfum, powiedzmy takich dosyć uniwersalnych, ale jednak nieco być może cięższych, no i być może właśnie nieco mniej typowo żelowo-podprysznicowych, typowo właśnie bardzo świeżych, ale jednak właśnie również z takimi nieco cięższymi nutami, odrobiną drzewa, odrobiną skóry, kardamonu, no ale właśnie przede wszystkim świeżych, uniwersalnych i łatwych do noszenia. To jest naprawdę bardzo fajny zapach, również dosyć uważam bezpieczny. No i polecam po prostu sprawdzić. No a teraz przechodzimy do nieco cięższych, powiedzmy słodszych zapachów. Jako pierwszy właśnie z tej dwójki Guess Seductive Homme Noir. Zapach właśnie dosyć słodki, powiedziałbym nawet, że niezły klubowo, imprezowo, ale nie tylko, również po prostu wieczorowo. Na pewno cięższy niż pozostałe dwa. No i lepszy być może na jesień, na zimę, właśnie na takie sezony, które teraz mamy. Jest to zapach wzorowany trochę na One Million od Paco Rabanne, nie jest to dosłowny klon. Mamy tutaj pewne różnice, ale rzeczywiście klimaty tutaj pewne są podobne. No i właśnie również mamy sporo słodyczy, mamy trochę przyprawowości. Jest to zapach, który właśnie gdzieś na takie wieczorowe, trochę bardziej być może imprezowe, ale także być może po prostu na jakieś takie okazje związane ze spotkaniami ze znajomymi i tak dalej. On się nada bardzo dobrze i polecam go również ze względu na niezłe parametry, które w tej cenie uważam, że są naprawdę w porządku. No i już moja ostatnia propozycja z tych nieco tańszych, Azzaro Pour Homme Intense. Zapach, w którym najważniejsza jest taka gra naprawdę fajna, ciekawa brandy i cynamonu i to jest naprawdę bardzo fajne połączenie. Zapach generalnie jest dosyć dojrzały, dosyć elegancki, męski, być może najlepszy właśnie dla takich mężczyzn 30, być może nawet 35+. Oczywiście to sprawa indywidualna, każdy musi sam zdecydować, jakie perfumy do niego najlepiej pasują. No i oczywiście wykupując prezent również musicie zdecydować, czy do danego mężczyzny bardziej będą pasować zapachy właśnie dojrzałe, być może mniej dojrzałe. No tutaj właśnie mamy taki zapach, uważam, trochę dojrzalszy, ale przy tym naprawdę ciekawy. Ta nuta brandy to jest nuta nie tak często wykorzystywana w męskich perfumach, ona tutaj jest rzeczywiście wyczuwalna, jest ciekawa, zwłaszcza z dodatkiem cynamonu. To nam tworzy taki klimat z jednej strony dosyć słodki, ale jest to słodycz właśnie taka dosyć wytrawna, męska, dosyć elegancka przy tym. No i jest to zapach właśnie taki fajny, wieczorowy, nietuzinkowy, ciekawy, nie tak bezpieczny jak te pozostałe wymienione. Na pewno jest to zapach trochę trudniejszy być może w odbiorze, no ale właśnie przy tym dojrzalszy i ciekawszy. Także jest to powiedzmy taki krok w nieco trudniejszą być może stronę, ale jeżeli wiecie, że tego typu klimaty się podobają komuś, kogo chcecie obdarować, to może być to naprawdę bardzo, bardzo trafiony prezent. Przechodzimy do zapachów nieco droższych i tutaj też na początek mamy propozycje trochę bardziej uniwersalne. Taką pierwszą propozycją jest Dolce Gabbana K EDP. Zapach, który jest właśnie świeży, uniwersalny, no ale męski. Tutaj głównymi nutami jest chociażby szałwia. Także jest to taka trochę ziołowość, powiedzmy, świeża, uniwersalna. Mamy tutaj także pomarańcze wśród nut głowy i generalnie jest to zapach, który w wielu kwestiach staje gdzieś po środku, powiedzmy. To znaczy nie jest to zapach ani bardzo dojrzały, ani bardzo niedojrzały. Nie jest to zapach ani bardzo elegancki, ani bardzo nieelegancki. Także jest bardzo łatwy do noszenia, na bardzo wiele okazji się nada. No jest również dosyć nowy, nie jest to jakaś super nowość, ale generalnie jest w miarę właśnie nowy. No i to też jest jakiś plus, ponieważ jest mała szansa, że akurat ktoś już ten zapach zna, albo że kolega na przykład z pracy go ma. Także naprawdę fajna propozycja. Uważam, że właśnie wśród takich zapachów typowo, typowo uniwersalnych jest to taka jedna z ciekawszych być może propozycji, oczywiście no do pewnego stopnia, no bo nie możemy po takim zapachu oczekiwać jakichś wodotrysków, jeżeli chodzi właśnie o jakąś innowacyjność kompozycji, natomiast jest to na pewno kompozycja dosyć ciekawa do wąchania, ma kilka fajnych akordów, no i właśnie jeżeli takie ziołowe właśnie bardziej klimaty Wam odpowiadają, no to powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę fajna propozycja, jedna z lepszych uważam uniwersalnych na rynku. Kolejna, również dosyć uniwersalna, ale być może nieco dojrzalsza propozycja, Hermes H24. Zapach nowy, to już jest rzeczywiście nowość z tego roku, jeżeli oczywiście mnie pamięć nie myli, ponieważ tutaj ze względu na COVID to mieliśmy premiery, które no wyszły już dawno, a ja je akurat w tym roku sprawdzałem i trochę mi się to pomieszało w niektórych sytuacjach, ale no Hermes H24 zapach naprawdę bardzo fajny. Ja pamiętam, że dostałem jego próbkę wraz z kilkoma innymi od sklepu zapachniści.pl właśnie do testów w ramach testowania nowości. No i zostawiłem go sobie na koniec ze względu na to, że pierwsze recenzje, opinie w internecie były raczej takie dosyć negatywne, powiedzmy umiarkowane dotyczące tego zapachu. No i pomyślałem sobie, ok, no to powiedzmy moja ekscytacja spadła, no i pozostawiłem go sobie po prostu na koniec. Natomiast kiedy go pierwszy raz przewąchałem, to pomyślałem sobie, kurczę, to jest naprawdę dobre, to jest bardzo dobry zapach. No i właśnie mamy tutaj zapach dosyć dojrzały. Uważam, że jest to taki archetyp zapachu trochę biurowego, powiedzmy, dlatego że mamy tutaj rzeczywiście taką dojrzałą świeżość, taką powiedzmy, która mi się kojarzy trochę właśnie z jakimś autorytetem właśnie, z jakąś funkcją, która ma jakąś powiedzmy władzę. To znaczy po prostu tutaj taki powiedzmy dyrektor mógłby pachnieć jak najbardziej Hermesem H24, ale generalnie do biura jest to naprawdę świetny zapach. Dojrzały, dosyć elegancki, no i naprawdę interesujący, ciekawy, klasyczny, ale nowoczesny jednocześnie. To znaczy zrobiony po prostu w takim dosyć nowoczesnym stylu, ale dający właśnie taki dosyć klasyczny, męski vibe. Także naprawdę bardzo fajny, świeży zapach, również z nutami takimi ziołowymi, ale także nuty metaliczne. Naprawdę fajnie, fajnie to gra. Jestem dużym fanem Hermesa H24, uważam, że jest to niedoceniana premiera i uważam jednocześnie, że jest to bardzo fajny pomysł na prezent właśnie dla pracownika biurowego na przykład. Naprawdę uważam, że sztos. Moja kolejna propozycja to Dolce Gabbana The One EDP Intense. Długa nazwa, ale zapach naprawdę fajny, chociaż na mojej recenzji mogliście usłyszeć, że nie jestem jakimś wielkim fanem. No i dalej tak jest, ale uważam, że akurat na prezent jest to naprawdę świetny zapach. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze marka, która jest znana, rozpoznawalna, Dolce Gabbana generalnie kojarzy się właśnie z luksusem. No i spoko, jakby na prezent jest to fajna opcja, ponieważ no wiadomo, że to pierwsze wrażenie jest ważne. Po drugie flakon, który też jest bardzo ładny, taki właśnie czarny, ze złotymi elementami, też naprawdę mi się bardzo, bardzo ten flakon podoba. No i sam zapach, być może to nie jest nic nadzwyczajnego, ale jest to zapach bezpieczny. Jest to zapach bezpieczny, ale właśnie nie tyle świeży, nie tyle taki świeżo uniwersalny, jak niektóre poprzednie propozycje, tylko jest to taki właśnie zapach nieco cięższy. Jest tu na przykład kardamon, jest trochę drzewa kaszmirowego i to jest zapach, który nie jest być może jakiś bardzo wieczorowy, ale ma potencjał właśnie wieczorowy na przykład, ma potencjał elegancki. Ma potencjał właśnie, żeby gdzieś na takie okazje, być może nie bardzo specjalne, ale na takie nieco specjalniejsze właśnie go użyć. No i pod tym względem może on być właśnie gdzieś takim wypełnieniem być może niektórych kolekcji. No i być może właśnie dla kogoś, kto nie lubi takich bardzo świeżych zapachów, takich typowych właśnie cytrusowych czy nawet ziołowych świeżaków, no to może to być właśnie taka dosyć fajna propozycja, właśnie taka lekko słodkawa, lekko gdzieś tam wieczorowa, lekko cięższa, No ale właśnie łatwa do noszenia, przyjemna, łatwa w odbiorze, także no właśnie z tych wszystkich względów, właśnie zarówno jeżeli chodzi o zapach, jak i jeżeli chodzi o całe to opakowanie powiedzmy, no to jest to naprawdę fajna, uważam, propozycja i polecam. Moja kolejna propozycja to Azzaro The Most Wanted i tutaj również mamy bardzo ładny flakon, czarny, ciemny, ja lubię właśnie taką kolorystykę, chyba mogliście to już zauważyć, no ale sam zapach również jest naprawdę bardzo fajny. Jest to propozycja właśnie taka bardziej zabawowo-klubowa. Mamy tutaj słodkie nuty, mamy karmel, mamy sporo przypraw również. To jest to po prostu taka słodycz, powiedziałbym właśnie taka ciemna, nieco zagadkowa, naprawdę bardzo fajna. No i właśnie sam zapach daje taki vibe dosyć zabawowo-klubowy, także jest to raczej propozycja dla młodszego mężczyzny, który imprezuje, no i właśnie na imprezy jest to bardzo fajna propozycja, ale nie tylko, również właśnie na jakieś takie bardziej wieczorowe, casualowe sytuacje. Fajny, dosyć nowy zapach, przy okazji niezły jakościowo, zwłaszcza właśnie jak na zapach przy okazji i w tej półce cenowej, i na takie okazje, ponieważ często w przypadku zapachów takich klubowo-imprezowych mamy do czynienia z jakąś taką plastikową, syntetyczną słodkością. Tu jest naprawdę fajnie pod tym względem. Mamy fajny taki przyprawowy trochę twist, zwłaszcza w otwarciu, no i niedługo po otwarciu. Naprawdę fajny, fajny zapach. Bezpieczny, jeżeli ktoś lubi tego typu zapachy, łatwy do noszenia, nie ma tutaj nic kontrowersyjnego, także dla fanów słodkich zapachów polecam serdecznie Azzaro The Most Wanted. Moja kolejna propozycja to Maison Margiela by The Fireplace. Zapach, który jest naprawdę rewelacyjny, uważam, jako prezent właśnie na gwiazdkę. Dlaczego? Dlatego, że gdzieś klimatem nawiązuje do takiej sytuacji siedzenia przy kominku. By the fireplace, czyli obok kominka, przy kominku. No i to właśnie gdzieś tutaj jest, ten klimat jest tutaj rzeczywiście świetnie uchwycony. Nie jest to jakby jeden do jednego zapach kominka, ale jest to zapach właśnie gdzieś takiej pozytywnej atmosfery. Mamy tutaj takie nuty jak właśnie gdzieś palone drewno, które nawiązuje ewidentnie do zapachu kominka, ale mamy także nuty słodkie, mamy takie nuty, które właśnie są takie komfortowe, przyjemne, mamy również kasztan, także to wszystko się łączy w taką właśnie bardzo komfortową kompozycję, w kompozycję, która nawiązuje do klimatu właśnie takiego wieczornego siedzenia przy kominku, być może świątecznego siedzenia przy kominku. Także naprawdę na święta uważam, że jest to rewelacyjna propozycja, która gdzieś właśnie ten klimat również trochę świąteczny jest w stanie uchwycić w zapachu, ale przy okazji może to być również świetny prezent dla kogoś, kto się trochę już interesuje perfumami. Taka trochę ciekawostka perfumowa, ale przy tym również użyteczny zapach do noszenia, dlatego że jest to po prostu bardzo przyjemny w odbiorze zapach. Sprawdźcie koniecznie i Po prostu zainteresujcie się. By the Fireplace Maison Margiela. No i teraz przechodzimy sobie do trochę droższych propozycji. Na pierwszy ogień Sauvage Elixir od Diora. Dior Sauvage Elixir to zapach, który recenzowałem na swoim kanale, no i tam się wypowiedziałem o nim raczej pozytywnie, chociaż powiedziałem, że cena mogłaby być trochę niższa. No w tym momencie ta cena być może nie spadła jakoś szczególnie, ale są raz na jakiś czas promocje, można go trochę taniej ustrzelić sobie. Jest to naprawdę bardzo fajny zapach, który gdzieś tam łączy pewne mainstreamowe klimaty, jednak z takimi trochę cięższymi, trudniejszymi klimatami. Nawet powiedziałbym, że nawiązuje gdzieś do niszy. Również bardzo dobry jakościowo. Także jest to bardzo interesująca propozycja. Być może nie tylko, a być może w ogóle nie dla fanów Sauvage EDT, ponieważ są to zapachy w bardzo różnych klimatach. Co prawda trochę tego takiego typowego klimatu Sauvage jest również w Sauvage Elixir, ale jest to zapach, który skupia się jednak na innych nutach. Jest tu sporo drzewa, jest tu sporo takiej ciemnej, bardzo głębokiej słodyczy, takiej nieco nawet ciemnoczekoladowej. Naprawdę mamy tutaj sporo różnych nut, sporo różnych klimatów, akordów, które gdzieś tam się ze sobą przeplatają. Sam zapach jest naprawdę bardzo interesujący. Jest to naprawdę fajna propozycja na taki trochę prezent premium być może, właśnie na święta, ale jednocześnie prezent, który ma zarówno trochę mainstreamowego takiego potencjału do po prostu podobania się, no ale też jest bardzo ciekawy perfumowo. I uważam, że tutaj Diorowi się bardzo fajnie udało właśnie te dwie rzeczy połączyć. Co prawda nie jest to zapach, który jest jakimś świętym gralem perfumiarstwa, ale właśnie dla takiego odbiorcy, który już trochę gdzieś tam w te perfumy wchodzi, być może lubi takie właśnie trochę ciemniejsze klimaty, trochę takie trudniejsze klimaty, no to Sauvage Elixir może być naprawdę bardzo fajnym prezentem właśnie takim premium. Kolejna propozycja to Parfums de Marly Herod, jeden z moich ulubionych zapachów wszechczasów. Mamy tutaj sporo słodyczy, mamy również tytoń, także jest to taka naprawdę bardzo fajna gra, ja ją naprawdę bardzo, bardzo lubię. Jest tutaj właśnie sporo takiej słodyczy, ale jest to słodycz taka dosyć męska, ciekawa, ciemniejsza. Jest tytoń, który gdzieś być może nie jest jakiś bardzo dymny, ale ma być może właśnie takie lekko dymne zabarwienie, ale właśnie w połączeniu z tymi słodszymi nutami naprawdę bardzo, bardzo fajnie to działa. Jestem ogromnym fanem Heroda. Uważam, że jest to zapach świetny wieczorowo dla mężczyzny, być może nie tylko dojrzałego, ale na pewno nie dla nastolatka. No ale przede wszystkim on robi też świetne wrażenie w ręce, to znaczy naprawdę flakon jest wykonany świetnie, bardzo ładnie. Po prostu mamy wrażenie obcowania z czymś premium, zarówno jeżeli chodzi o sam zapach, który jest naprawdę dosyć głęboki, mimo że nie jest to jakby najbardziej złożony zapach, jaki w życiu wąchałem. Tak jest to naprawdę rzeczywiście zapach dosyć głęboki, przyjemny, męski, no i świetny jakościowo, znaczy po prostu on rzeczywiście budzi takie skojarzenia rzeczywiście z czymś premium, no i sam flakon również. Także mamy tutaj do czynienia z takim prezentem, który również jest prezentem premium na pewno i jest to drogi, drogi zapach, drogi prezent, ale jeżeli macie tyle do wydania i chcecie właśnie komuś zrobić tego typu prezent, no to ja bym się Herodem naprawdę bardzo mocno zainteresował. No i już moja ostatnia propozycja dzisiaj, Amouage Interlude Black Iris. Czemu właśnie Black Iris? Ponieważ zwykły Interlude to też jest bardzo fajny zapach. Jest dosyć ciemny, bogaty, ale jednak uważam, że Black Iris jest zapachem, który nie traci być może tego bogactwa, nie traci jakości na pewno, ale jest zapachem na pewno łatwiejszym trochę w odbiorze, nieco gładszym. No i ja szczerze mówiąc uważam, że jeżeli chodzi właśnie o prezent, no to Black Iris jest lepszy. Jest to zapach bogaty, w którym mamy nuty słodkie, ale mamy także nuty właśnie takie ciężkie, lekko nawet kontrowersyjne. Powiedziałbym, że jest to być może najbardziej kontrowersyjny zapach z całej tej listy. Ze względu też na to, że ma on trochę inny klimat, ale i tak jest na pewno łatwiejszy w odbiorze niż wiele innych zapachów właśnie tego producenta. Jest również łatwiejszy w odbiorze niż zwykły Interlude. Mamy tutaj naprawdę piękny flakon po raz kolejny. Znaczy uważam, że po prostu jeżeli już się kupuje perfumy za takie pieniądze, no to właśnie również takie rzeczy jak flakon, jak opakowanie po prostu, jak taka po prostu wrażenie obcowania z czymś premium, to wszystko powinno być dopracowane i tutaj rzeczywiście jest dopracowane. Nie chcę tego zapachu opisywać jakby pokrótce, nie chcę opisywać nut tego zapachu, ponieważ jest naprawdę bardzo bogaty zapach i fajnie było, jeżeli jesteście zainteresowani właśnie tym zapachem, żebyście sobie sprawdzili moją recenzję tego zapachu, która jest na moim kanale. Tutaj Wam się wyświetli w karcie. Także tam gdzieś bardziej być może się skupiam właśnie na nutach, na tym, jak ten zapach pachnie. Natomiast chciałbym Wam na niego po prostu zwrócić uwagę. Uważam, że jest to bardzo fajny pomysł na prezent. Jeżeli macie dużo pieniędzy do wydania, ponieważ jest to drogi zapach, no to uważam, że Black Iris powinniście mieć na pewno na swoim radarze. Także sprawdźcie Amouage Interlude Black Iris. No i tym samym mój film dobiegł końca. Ja mam serdeczną nadzieję, że się Wam podobał, że być może wybierzecie sobie z tego coś właśnie dla siebie, czy właśnie na prezent dla kogoś bliskiego. No a jeżeli nie, no to mam nadzieję, że chociaż Was to nakieruje na jakiś zapach, który po prostu będzie trafionym prezentem. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie, jakie Wy będziecie wybierać być może perfumowe prezenty dla swoich bliskich. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawe dla mnie. No i oczywiście, jak zwykle, zapraszam Was do moich perfumowych social mediów, Perfumowa Grupa na Facebooku, Instagram bartekw.perfumy. Koniecznie naprawdę wpadajcie, jeżeli lubicie perfumy, to na pewno coś tam dla siebie znajdziecie, a jeżeli chcecie kupić jakieś odlewki perfum, no to zerknijcie sobie na ofertę sklepu zapachniści.pl. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!